Tegoroczne wakacje w Małopolsce upłyną bez wątpienia pod znakiem dwóch kółek. Wszystko za sprawą najnowszej kampanii społeczno-promocyjnej Województwa Małopolskiego pod hasłem Małopolska na rowery. Jej celem jest pokazanie, że jazda na rowerze w naszym regionie może być atrakcyjną formą spędzania czasu także w dzisiejszym, coraz bardziej cyfrowym świecie.
Jest infrastruktura, nie ma wymówki. Siadamy na rower i jeździmy, bo rower jest zdrowy, bo rower to rekreacja, bo rower to oderwanie od codziennych obowiązków. Spróbujmy wykorzystać rower do tego, ażeby żyć zdrowo, żyć fajnie, żyć pięknie, przynajmniej w weekendy, w czasie wolnym.
Kampania ma zasięg ogólnopolski. Ma zwrócić uwagę na coraz poważniejszy problem uzależnienia od nowoczesnych technologii. Właśnie została wybrana zwycięska rodzina, która zgłosiła się w konkursie cyfrowego resetu.
Bardzo się cieszymy, że wybrano akurat nasze zgłoszenie. Odpoczynek w Bukowinie, prawie pełny tydzień. Żona od jakiegoś czasu suszyła mi głowę, że musimy sobie jednak trochę odpuścić, bo jednak tej elektroniki w naszym życiu było trochę za dużo.
Oficjalnym startem kampanii Małopolska na rowery był nietypowy event na krakowskich bulwarach Wiślanych. Mieszkańcy mieli okazję nie tylko przetestować za darmo różne typy rowerów, ale też wziąć udział w zaskakujących akcjach. Za sprawą rowerowego mechanizmu i siły własnych mięśni mogli sprawić, że na wielkim plenerowym ekranie wyświetlił się film, a pokrojone owoce zamieniły się w pyszny koktajl. Wśród atrakcji były także konkursy z nagrodami, animacje i zabawy dla dzieci. Aby uzupełnić energię po rowerowym wysiłku, uczestnicy mogli też spróbować pysznych specjałów prosto z food trucka. Przez całe wakacje będzie okazja wziąć udział w rodzinnych rajdach rowerowych. Jeszcze tego lata ruszy pilotażowy projekt Małopolska Tour. A to nie wszystko. Małopolska już po raz kolejny włączy się w organizację Tour de Pologne.
Tak jak Paryż dla Tour de France, tak Kraków jest ważny dla Tour de Pologne. Cieszę się, że udało się zaszczepić wśród Polaków taką modę na rowery, bo Małopolska jest najlepszym przykładem. Jest tak duże zapotrzebowanie, jest tylu chętnych jazdy na rowerze, że buduje się dla nich infrastrukturę. Buduje się ścieżki rowerowe, drogi rowerowe, że coraz więcej imprez się dla nich takich organizuje rodzinnych. Także zapraszamy wszystkich na rowery.
Pozostaje nam tylko wsiąść na rower i ruszyć w trasę po Małopolsce. Do zobaczenia na rowerowym szlaku.